W ostatnich tygodniach polską piłkę obiegła informacja o upadku Kotwicy Kołobrzeg. Pierwszoligowy zespół nie dał rady zapobiec gigantycznym problemom finansowym i oficjalnie 23 czerwca 2025 roku klub złożył wniosek do sądu rejonowego w Koszalinie, gdzie stowarzyszenie ogłosiło upadłość. Kotwica się jednak nie poddaje i już 25 czerwca 2025 roku utworzono Morski Klub Sportowy Kotwica Kołobrzeg, który przejął nazwę, herb i strukturę młodzieżową. Nowy klub od następnego sezonu planuje zgłoszenie się do rozgrywek klasy okręgowej. Przypadek Kotwy to nie jeden w historii polskiego futbolu. Na przestrzeni ostatnich 10 lat klubów takich było wiele, a na liście obecna jest m.in. Polonia Warszawa, która to w 2013 roku ogłosiła upadłość. Powodów takiej decyzji jest wiele, ale zacznijmy od początku. W 2012 roku warszawską Polonię przyjmuje Ireneusz Król, który to jest właścicielem firmy Dolnośląskich Surowców Skalnych. Nowy właściciel obiecał rozwój i dobry plan na przyszłość dla polonistów. Rzeczywistość była inna i Król nie płacił pensji zawodnikom i pracownikom klubu przez wiele miesięcy, a jego firma zbankrutowała, co jeszcze bardziej pogorszyło sytuację Króla, a w szczególności Polonii Warszawa. W czasie rządów Króla okazało się, iż Polonia posiada ogromny dług wynoszący kilkanaście milionów złotych. Przez dramatyczną sytuację stołecznego klubu Czarne Koszule nie otrzymały licencji na grę w Ekstraklasie na sezon 2013-14 i nie zgłosiły się do rozgrywek w niższych ligach. Wszystko to doprowadziło do podjęcia trudnej sytuacji przez klub, jaką było ogłoszenie upadłości i spółka Polonia Warszawa S.A. przestała istnieć. W późniejszym czasie rozpoczęto proces odbudowy przez nowy podmiot MKS Polonia Warszawa, który zaczął od czwartej ligi. Obecnie Polonia występuje na zapleczu Ekstraklasy, a ich sytuacja jest stabilna. Na dzień dzisiejszy Widzew Łódź jest w bardzo dobrej sytuacji. Nowy właściciel, dużo pieniędzy, wielkie transfery oraz owocne i ambitne plany na przyszłość. 10 lat temu sytuacja klubu była zupełnie inna, a łódzki klub był na samym dnie. Gigantyczne problemy finansowe. Szacuje się, że mogły one wynosić nawet około 20 milionów złotych. W sezonie 2013-2014 Widzew spadł z Ekstraklasy, a rok później kolejny spadek, tym razem z pierwszej ligi. Wówczas stadion Widzewa był w tragicznym stanie. Miasto planowało jego rozbiórkę i odbudowę, lecz wiązały się z tym mniejsze wpływy z dnia meczowego i konieczność grania na obcych stadionach, co klubowi nie było na rękę. Do tego w klubie panował konflikt z ówczesnym właścicielem klubu, Sylwestrem Cackiem, a kibicowską społecznością Widzewa Łódź i lokalnych działaczy. Drużyna z Łodzi przepłacała kontrakty zawodników, a transfery klubu były ogromnym flopem. W 2015 roku PZPN cofnął licencję Widzewowi na grę w drugiej lidze, jeśli nie zostaną spłacone długi. Klub nie był w stanie uzyskać licencji ani wiarygodnie przedstawić planu spłaty zobowiązań. Finalnie 29 lipca 2015 roku Widzew Łódź oficjalnie ogłosił upadłość. Po całej sytuacji kibice założyli Stowarzyszenie Reaktywacja Tradycji Sportowej Widzew Łódź, które zaczęło od czwartej ligi.
Upadek Zawiszy Bydgoszcz zapisał się na kartach historii klubu i polskiej piłki. Aby przedstawić całą historię problemów Zawiszy, musimy cofnąć się do 2011 roku, kiedy to klub przejął Radosław Osuch. Za kadencji Osucha wydawać by się mogło, że wszystko idzie w dobrą stronę. Wówczas Zawisza awansowała do Ekstraklasy, zdobyła Puchar Polski w 2014 roku i zagrała w eliminacjach do Ligi Europy. Mimo świetnego początku Zawiszy pod wodzą Radosława Osucha, kibice drużyny od początku nie akceptowali nowego właściciela. Główne powody tego konfliktu to m.in. brak przejrzystości finansowej i zarządzania klubem, brak szacunku do tradycji klubu, decyzja o zatrudnieniu firmy ochrony Scorpion Security, która to była skonfliktowana z kibicami, oraz powszechny zakaz stadionowy dla wielu kibiców. W efekcie tego od 2013 roku miał miejsce bojkot trybun. Stadion świecił pustkami, a dochody z biletów spadły niemal do zera. Zawisza zmagała się również z problemami finansowymi. Osuch finansował klub głównie z własnej kieszeni i z miejskich dotacji. Brak przychodów z dnia meczowego plus rosnące koszty utrzymania drużyny przez wysokie kontrakty równa się ogromne dziury w budżecie. Po spadku z Ekstraklasy w 2016 roku Osuch stracił zainteresowanie inwestowaniem w klub z Bydgoszczy. W 2016 roku Radosław Osuch wycofał Zawiszę Bydgoszcz z rozgrywek pierwszej ligi i nie zgłosił klubu nigdzie indziej. Po tej decyzji działająca w formie spółki akcyjnej WKS Zawisza Bydgoszcz S.A. przestała istnieć. Majątek został przejęty przez syndyka masy upadłościowej, a Zawisza jako spółka ogłosiła bankructwo. Równolegle istniało Stowarzyszenie Piłkarskie Zawisza, które prowadziło drużyny młodzieżowe. Stowarzyszenie zgłosiło nową seniorską drużynę do B-klasy i krok po kroku Zawisza Bydgoszcz szła naprzód. Przypadek Falubazu Zielona Góra jest nietypowy i jednocześnie smutny. W 2015 roku Falubaz zdecydował się na fuzję z Lechią Zielona Góra. W wyniku tego obie ekipy się połączyły, a formalnie Falubaz przestał istnieć. Powodem tej sytuacji były klasyczne problemy finansowe, lecz większa wina leży na mieście Zielona Góra, która nie chciała inwestować w drugi piłkarski klub i skupiła się tylko i wyłącznie na Lechii. Przez taki stan rzeczy Falubaz nie miał wystarczającej ilości pieniędzy na wyjazdy, sponsorów czy kontrakty zawodników. Klub w tamtym czasie miał dwie opcje. Albo ogłosić upadłość i zniknąć z polskiej piłki bez śladu, albo wchłonąć się do Lechii Zielona Góra, współpracując i tworząc jeden klub. Smutny jest fakt zniknięcia Falubazu z polskiego futbolu, bowiem historia powstania klubu jest intrygująca. Klub założyli kibice Falubazu występującego w żużlu. Piłkarski projekt Falubaz został stworzony przez kibiców żużla, który istniał 5 lat, od 2010 do 2015 roku. Do tego w młodzieżówce Falubazu szkolił się reprezentant Polski, Tomasz Kędziora. Głośne fuzje wywołały również Lecha Poznań z Amiką Wronki oraz Polonii Warszawa z Gwardią Warszawa. W przypadku Lecha i Amiki kluby dalej są połączone i tworzą jeden piłkarski projekt, natomiast Polonia i Gwardia rozpadły się, ich współpraca była krótkotrwała, a Gwardia Warszawa nie występuje w żadnej lidze do dziś. Powodami tych połączeń były oczywiste problemy finansowe A takich w futbolu jest naprawdę wiele. Upadłość, fuzję czy reaktywację klubu lub w najrzadszym przypadku całkowite zniknięcie w polskiej piłce to trudny temat. Pojęć w takich zdarzeniach jest masa, a całe te sportowe akcje są zagmatwane. Coraz więcej polskich klubów aktualnie ma kiepskie sytuacje, jednak miejmy nadzieję, że takich przypadków jak w tym filmie w przyszłości będzie jak najmniej.